Cześć, witam Was serdecznie w drugim odcinku 2022 roku. Ja mam na imię Radek i tak się składa, że 25 lat temu zaczęła się moja przygoda z gadżetami reklamowymi. Dzisiaj kilka słów o odzieży reklamowej. Najczęściej proponowaną odzieżą reklamową są t-shirty, są koszulki polo, bluzy, są softshelle, kurtki, polary i tego typu rzeczy. Natomiast dość rzadko proponowane są swetry. My natomiast mamy taką możliwość, gdyż współpracujemy z bardzo fajną dziewiarnią i jesteśmy w stanie dla Was wykonać zarówno czapki, szaliki, jak i swetry czy koce z Waszą indywidualną grafiką już wkomponowaną w produkt. I tutaj chciałem Wam pokazać przykład, sweter. Ten sweter jest akurat swetrem świątecznym typowo, no bo jest to produkt, który się bardzo dobrze sprzedaje także na rynku detalicznym. Natomiast my zobaczyliśmy, że można bardzo świetnie zrobić w kwestii B2B i w kwestii gadżetu swetry z Waszą grafiką po całości. Ten sweter akurat bardzo ładnie pokazuje, jak można go super oznakować, czyli grafika jest właściwie na każdym jego elemencie. Mamy z przodu, grafikę mamy z tyłu, grafikę mamy na obydwu rękawach. Sweter jest wykonany w 100% z akrylu, ale jest naprawdę bardzo przyjemny. Dodatkowo jest niesamowicie gruby i co za tym idzie ciepły. Przy tym ma bardzo fajny krój, wiem, bo go zakładałem i nosiłem i naprawdę świetnie się w nim czułem i świetnie się w nim wygląda. Natomiast dla mnie najważniejszy jest ten aspekt, że zamawiając sweter, nie zamawiacie kolejnej bluzy, którą Wam zrobimy haft, nadruk, flok czy cokolwiek tam sobie wymyślicie. Zamawiając sweter, macie swój własny, indywidualny sweter z Waszą indywidualną grafiką, którą możemy wkomponować w całość produktu. Jeżeli Was by to interesowało, zapraszam do kontaktu, a chętnie przygotujemy wycenę i prześlemy Wam ofertę. A dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!